Witam serdecznie po meczu Crazy Clown z Jumpersami. Ze mną Dawid Walski. Siema, Dawid.
Cześć, siemanko.
Dawid, no jeszcze dzisiaj matematyczne szanse były na to, aby jednak do tych playoffów się dostać, no ale niestety porażka z Jumpersami już niweluje to. Jak ocenisz spotkanie?
E, Szkoda przede wszystkim pierwszej, pierwszej kwarty, bo przegraliśmy bodajże trzynastoma punktami, mimo tego, że byliśmy przez większość pierwszej kwarty cały czas w grze. E, oprócz tego wszystkie wydaje mi się, że były w okolicach remisu, może dwoma, trzema punktami. Fajny powrót w końcówce na pewno, to cieszy. E, szkoda tego meczu, bo ewidentnie gdzieś tam na początku czegoś brakło, a moglibyśmy mieć fajnie jeszcze w walce.
Dawid, powiedz mi, tak się zastanawiałem, o co cię zapytać przed, przed wywiadem i tak sięgnąłem pamięcią do tych meczów z dentystami, do, z K-Voice'ami. No, mieliście mecze może z K-Voice'ami, może nie wygrane, ale z dentystami do samego końca prawie prowadziliście. No ten bilans mógł być zdecydowanie lepszy i za trzy tygodnie to tak naprawdę mogłoby się skończyć spokojnie w playoffach. Czujesz niedosyt?
E, Na pewno, na pewno czułem niedosyt jako drużyna, bo wydaje mi się, że bardzo fajnie weszliśmy w ten sezon. Em, wiadomo, że ta, to zwycięstwo z Seven jeszcze zostanie gdzieś tam w anałach pewnie, mimo tego, że byli w słabym składzie. E, no ale kto by nie chciał walczyć o playoffy z bilansem cztery trzy jeden na początku, więc na pewno były duże, e, duże ochoty na, na te playoffy, szkoda, że nie wyszło. Em, no ewidentnie czegoś brakowało nam trochę w tych meczach, gdzieś tam może sędziowie nie pomogli trochę. E, my jakieś fragmenty przespaliśmy w tych ważnych meczach. Na pewno szkoda, ale wydaje mi się, że e, mimo tego, że jeszcze jeden mecz został, to na pewno fajny sezon zagraliśmy.
Utrzymania jeszcze nie ma, co prawda, więc mecz z Dragonsami będzie trzeba potraktować poważnie.
E, na pewno poważnie, my żadnego meczu nie odpuszczamy. E, na pewno się przygotujemy, na pewno będziemy chcieli go wygrać.
Mówiąc żargonem piłkarskim, Dawid, jako Beniaminek napra- naprawdę nie macie się czego wstydzić za ten sezon. Powiedz mi, czy kadrę macie szeroką, fajną, czy planujesz jeszcze gdzieś tam jakieś wzmocnienia, coś uchylisz rąbka tajemnicy?
E, wydaje mi się, że na razie za wcześnie na, na takie dywagacje, jeszcze mamy jeden mecz do zagrania. E, I na pewno na tym się skupiamy, a, a co przyniesie potem e, off-season, to zobaczymy.
Czego wam życzyć w takim razie?
E, zdrowia na pewno w ostatnim meczu. Em, nie wiem, chyba zdrowia tylko i wyłącznie.
Czego wam życzę. Dzięki serdeczne.
Dzięki wielkie.